K jak kartony wciąż gonią nas. K jak kartony, jak słońca blask. K jak kartony, radość i gniew. K jak kartony, miłości szept.
Kinga wciąż myśli o człowieku, którego widziała przy drodze, jak rozkładał kartony. Gosia jedzie do Grabiny. Piotrek z Pawłem namawiają Kingę, żeby sobie przypomniała jakieś szczegóły. Kinga sobie nie przypomina. Marka od pół godziny nie było w domu. Gosia dalej jedzie do Grabiny. Barbara ma pretensje do Lucjana. Kinga naciśnięta przypomina sobie, że na kartonach były chińskie napisy. Jakie jest znaczenie tych napisów i czy Gosia dojedzie do Grabiny?
Mamo, mamo, dlaczego Lucjan nie spalił tego pudełka po samochodziku, które Marek dostał w młodości na święta, jak był mały?
Nie wiem, Małgosiu, nie wiem. Wiesz, jaki jest Lucjan, Małgosiu. Wiesz, jaki on jest, jak się zaweźmie.
To on się zawziął?
Tak, Małgosiu, Lucjan się zawziął, Małgosiu.
I co teraz zrobimy, mamo, co teraz zrobimy?
Tak, Małgosiu, Lucjan się zawziął, Lucjan, Małgosiu.
Mamo, musimy działać, musimy działać, zanim nie będzie za wcześnie.
Tak, musimy za wszelką cenę znaleźć to pudełko.
Dokładnie, mamo. Musimy to zrobić. Dokonajmy tego. Zróbmy coś wspólnie. Zróbmy to.
Małgosiu, Małgosiu, zróbmy.
Dobrze, mamo. To ja przyspieszę, bo cały czas jedziemy na jedynce.
Paweł, Kinga zasnęła. Paweł, coś mi się tu nie trzyma kupy. Ale co, Piotrek? Kinga powiedziała, że na kartonach były chińskie napisy, ale to nie znaczy, że w środku były chińskie produkty. No nie, nie znaczy. W takim razie, co było w tych kartonach? I po co kto się ustawiał na drodze? Paweł. I dlaczego Kinga to wszystko widziała? Właśnie. Paweł, dlaczego Kinga? Piotrek, a jeżeli to pułapka?
Marek, ty coś ukrywasz, Marek. Prawda, Marek?
Kuba, to, że jesteś detektywem, to nie powód, żeby każdego podejrzewać.
Marek, zginęła Hanka. Kto będzie następny? Marek.
Oj, Kuba, ludzie codziennie odchodzą. Co w tym dziwnego?
Proszę cię, Marek.
O co mnie prosisz?
Marek, chyba nie chcesz mi wmówić, że śmierć Hanki była normalna, Marek.
Jak to?
Marek, czy widziałeś kiedyś przy drodze kartony? Marek.
Nie widziałem.
A widzisz. Marek, nie wierzę, że to kartony zrobiły. Nie wierzę. We wszystko uwierzę, tylko nie w kartony.
Kuba, nie wiesz, jak wielka jest moc kartonów.
Co ty gadasz, Marek?
Strzeż się, Kuba. Strzeż się. One jeszcze wrócą.
Kto? Marek. Kto? Marek! Marek, kto? Marek! Marek!
Mamo, mamo, przypomnij sobie, gdzie Marek mógł schować swoje pudełko po samochodziku, które dostał na święta w młodości.
Małgosiu, nie pamiętam, nie pamiętam, och.
Mamo, musisz sobie przypomnieć, mamo.
Gosiu, to było tak dawno temu. Tak dawno, ja naprawdę cały czas myślałam.
Ale co myślałaś? Co myślałaś? Po co?
Małgosiu, ja myślałam, że
Co, Lucjan?
Lucjan spali to pudełko.
Mamo, mamo, dlaczego on tego nie zrobił?
To wszystko moja wina, Małgosiu.
Nie, nie możesz tak mówić, mamo, nie, nie możesz tak mówić.
Małgosiu, wybacz, ale to ja namówiłam ojca Lucjana, żeby nie palił tego pudełka.
Ty?
Tak.
Dlaczego to zrobiłaś?
Małgosiu, to było tak dawno temu. Ty byłaś jeszcze taka malutka. Nam wtedy z ojcem nie przelewało się. Zresztą tak jak i dziś. A to pudełko było takie...
Jakie? Jakie, mamo? Uciekajcie! Uciekajcie! To pułapka! Uciekajcie!
Kinga, spokojnie, jesteśmy z tobą.
Piotrek, znowu widziałam kartony.
Kinga, widziałaś coś jeszcze?
Tak, te kartony,
Co one?
one nie są z papieru.
To niemożliwe, Kinga.
Już myślałem, że się więcej nie spotkamy. Ale tym razem widzimy się po raz ostatni. Obiecuję ci to.